10. edycja ogólnopolskiego festiwalu Koz All Music Festiwal, znowu 2 maja, znów w Kędzierzynie-Koźlu, tylko zmieniamy nieco miejscówkę. Rok temu bawiliśmy się na przystani Szkwał, w tym roku wracamy do Parku Pojednania w Kędzierzynie. Zgłosiło nam się do naszego festiwalu 40 kapel z całej Polski. Wybraliśmy 6, naszym zdaniem najlepszych. Wystąpią Agata Nasiadka z Krakowa, zespół Ekto z Wrocławia, kapela Metr pod Ziemią z Opola, Dopamina z Opola i Tant Freaky z Wrocławia. Te zespoły usłyszycie właśnie podczas finału 10. Koz All Music Festiwal. Dodam tylko, że gwiazdą tegorocznego festiwalu będzie zespół Bongostan i lider Bongostanu również zasiądzie w jury. Dodam, że finaliści właśnie walczą o tytuł najlepszego zespołu i główną nagrodą jest 5000 złotych i występ podczas Dni Kędzierzyna-Koźla.